Dzisiaj zamontowałem płytę Dominatora. Przyszła do mnie wczoraj czy przedwczoraj, pamiętam, trochę leżała. Był taki element. To jest element do osłony, nie wiem, kiwaka czy coś. I nie wiem, jeżeli byłby montowany od wewnątrz, to by uderzał od ten kiwak, więc obstawiam, że powinien być zamontowany od spodu. Ja go nie montuję. Dostałem śruby. Takie, te trochę mi nie pasują. I nakrętki, które powinny pójść na to, ale są złego wymiaru. Ogólnie płyta sprawia dość dobre wrażenie. Jest dość gruba, aczkolwiek tu mogło być więcej osłony. Nawet pod skosem jakby była, to by było super. Kupiłem tą płytę ze względu na to, że idzie w mocowanie oryginalne i nie koliduje z gmolami. Aczkolwiek tu jest troszkę ciężko trafić. Ten otwór mógłby być okrągły, większy, żeby móc przymocować za pomocą zwykłych, oryginalnych. Gdzie to śruba? Śrub. Jak widać, płyta oryginalna jest asymetryczna, ta też jest asymetryczna, aczkolwiek jest tu wycięta, a mogłaby być niewycięta. I teraz tak, oprócz tego, że nie miałem tych dwóch nakrętek, to nie jest jakimś wielkim problemem, aczkolwiek trzeba po to pojechać i kupić. To mi tak średnio to pasowało, więc tego nie montuję. Ten otwór, tutaj jest mocowanie, mógłby być zrobiony bardziej okrągły. Wtedy mógłbym użyć tych oryginalnych śrub, bo imbusów się boję. Tu użyłem oryginalnych śrub. No a tutaj, że tak powiem, to jest trochę tak zrobione, że trochę ten otwór niewygodnie się przykręca tą śrubę imbusową. Szczególnie z tej strony miałem problem. Nie wiem, czy widać w ogóle, ale obstawiam, że jest tu dużo problemu by było z odkręcaniem w serwisie, więc nawet jak będę jechać na serwis olejowy, motocykl jest na gwarancji, to będę to zdejmował sam. Najlepiej przykręcić jest przednie, nie dokręcić do końca i tu by przydałyby się troszkę dłuższe śruby. To można było bardziej poluzowane, bo jest na styk. W tylnych nie dałem po prostu podkładek. Do przedniej tutaj tu dałem Loctite, bo miałem obiekcję tego, że to przykręcę z całej siły. No i ogólnie jest tak, że trzeba trochę wypasować, tak średnio podociskać miejscami, to średnio tak pasuje. Mogłaby być trochę wyższa, nie zaszkodziłoby, jakby była troszkę wyższa, szczerze mówiąc.
Poza tym chyba ok, choć w pierwszym momencie myślałem, żeby ją odesłać, bo to mnie trochę denerwowało, że jest tu tak nisko. Fajnie by była jakaś dodatkowa nakładka, osłona filtra oleju by się przydała. Szczerze mówiąc, nie zaszkodziłaby. I to wszystko w sumie. Zdecydowałem się na rozwiercenie otworów w tej płycie dominatora, dzięki czemu mogę podejść sobie normalnym kluczem i wkręcić OM-owe śrubki. Zacząłem od otworu z lewej strony motocykla, skończyłem na prawej. Nie mam jakichś super narzędzi do tego, ale ogólnie rzecz biorąc siedzą teraz śruby OM. I tyle.